A więc tak. Yy, to prawda. Bloxburg, czyli Minecraft, znaczy Minecraft, Jezu. Yy, Roblox, przetrwanie powróciło. Tak. Yy, nie wiem, dlaczego nie mam szkieleta. Yy, tak czy siak. To jest mój dom. Nagrałem odcinek, gdzie go budowałem, ale się skasował, więc teraz wam go pokażę. Tak on wygląda z boku. Jest nudny strasznie z boku. Jest taki... No ładny ma w sumie T T, ale taki nudny. Jeszcze myślę nad zmianą tego. Ale no. Wchodzimy. Patrzcie, jak jest fajny w środku. Tutaj jest taki filar, taka jest da-, taki jest dach. Tutaj mamy oczywiście elektryczność. No i tak. Tutaj mamy kuchenkę. Oczywiście. Y, tutaj mamy mój pokój. Tak, mój pokój. Y, halo. O. Tu mamy jakieś... Co to jest? Aha. No. Y, to jest ten. Hot dog. O nie, wyrzuciłem hot doga do kosza. Ja chciałem go zjeść. W ogóle to... O. Mam mało fanu. Mam kuchnię. Salon taki ładny. E, no i łazienkę. Oczywiście. No i grałem tu już dawno, ale, ale ładny mam dom. I tu coś na pewno jeszcze zmienię, bo tu jest pusto, chyba dodam jakiś dywanik, ale tak to yy, macie tu ankietę i piszcie w niej, czy wam się podoba, czy nie. Mój dom. Tak czy siak. I mamy tu jeszcze takie coś. Mam altankę. Y, tu jest to dla takich wróblów, co siadają na tym i piją wodę. Tutaj mamy ławeczki różne, żywopłot. O Jezu, tu się zbagowało. Ale no, takie sobie chodniki. No i ogród też za żywopłotem, ale bardzo ładny. My dzisiaj pójdziemy troszkę do pracy, bo w sumie nie wiem, co będziemy dziś robić. Ja na swoim miejscu bym chyba y, pracował, no bo co można robić w Bloxburgu? Na razie się trochę prześpię, więc dobranoc. A, dobra, y, nieważne, bo jednak energii mam y, no, pełne, więc jakby y, straszną głupotę <laughs> zrobiłem. Y, ale no, higieny już mam trochę mniej, więc no. Tu, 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 tu.
O Jezu. Dobra. Dobra. Już. Ciekawe, czy dach mam, bo nie spojrzałem tak szczerze. O! Ta, mam dach. Trochę taki beznadziejny, ale może być. Ej, no naprawdę, mi się tak ten dom podoba w środku. To jest jeden z ładniejszych domów, które kiedykolwiek zrobiłem w Bloxburgu. Jeszcze jakaś dekoracja. Dobra. Na chwilę jeszcze. Yy, tu. I dywan sobie jakiś dam. O! I... E, hmm. Wiecie co? Szczerze zmienię to, bo nie podoba mi się. To są te same. Tak. Dobra. Okej. Można zmienić kolor płotu, co jest? Kto by zmieniał kolor płotu? I po co? Dobra. Ogólnie nasz dom jest taki bardziej brązowaty yy, i szarawy, ale no są białe elementy. Także... Ojej. Tu? Nie. Jak tu się brało meble? A tu. Build. Decorate. Co jest new? Nowego? A, no tak, carpet. Kurde. Carpet. Dobra. Bieremy... Y... Weźmy sobie ten. O. I będzie koloru... Y... Tu. O, no i git, mi pasuje. Trochę mały, ale...
No popatrzcie, jak to wygląda. W ogóle mam dwanaście tysięcy. Strasznie dużo. Może jakieś jeszcze kwiatki dam tutaj. Gdzieś. Ale no, na razie to nie. Także idziemy sobie do pracy. Work in progress. Dobra, gdzie idziemy? Jakiś klient nawet jest. Śmierdząca pani. Dobra, ja tu nie pracuję. Ehm, może se pójdę. Ehm, gdzie mogę pracować? Ale nie pójdę do górników, bo zawsze mi się psuje. Minerzy. Zawsze. Dobra, jesteśmy. Także dzień dobry, proszę pana. Yy, dobra. Dobra, dziękuję. Yy, ja rozumiem. Yy, brzydką ma pan twarz. Yy, no, to ja już idę. Green clean. Green clean. Fajny ten. Fajna rymowanka. Dobra, tutaj. Przetniemy to. Cii. O Jezu, czyszczę śmietnik. A to znika. Ale są bugi w tym blok, Bloxburgu. Ta, Bloxburgu. No, nawet tu piszę Bloxburg. Bloxburg. Blox to są... Ej, w ogóle, chwila, chwila, sorki, że zmieniam z tematu, y, idę z tematu, ale tu nawet bankomat jest. O kurde. No to nie wiedziałem, że jest bankomat. Nawet w tak, takiej grze jest bankomat. Ej, Eluwina. Ej, co to za ludzie? Jeden taki sam przychodzi, jeden taki sam wychodzi. X D. O, tam pani śmierdząca jest. Ja się mogę po tym wspinać? Ej, co jest? Dobra, nie wiem, jakiś... Jakiś bugi. Bugi, lagi w Roblox. No to nic nowego, ale... Dobra, widzimy się, sprzątnę parę śmieci. Ej, co tu się dzieje? Ten chodnik strasznie laguje. Dobra, nie wiem. Dużo jest dzisiaj graczy w Bloxburgu ogólnie. Bo oprócz mnie jest naprawdę dużo osób. I nie dość, że to, to jeszcze tutaj ktoś pracuje, tam ktoś jeździ z, pizza, z pizzą. Hmm, śmiesznie. Patrzcie, już jedzie. Eluwina! Będziesz na odcinku, gościu. Kto to jest? Podejdź do mnie, chcę widzieć, kim jesteś. Halo? A, dobra.
Dobra. Ej, Eluwinka, będziesz na odcinku. Y, Jelikan, Jeli Candy cztery pięć sześć siedem osiem. Tak. Pozdrawiam cię, Jeli Candy, y, i będziesz na odcinku, elo. O. Nie, nic nie chcę do żarcia. Będę stał w kolejce. O, jestem kolejny. Dobra. Ja jestem sprzątaczem. Tutaj bardzo dużo osób chodzi. Jedni idą, yy, do śmieci chyba się pakują, bo nagle znikają gdzieś w tym zakątku. Yy. No, o nie, oni tu tak chrzanią. Tu było czysto, ani yy, zjedli te napoje, wypili yy, i resztki tu przynieśli i wyrzucili jakieś śmieci jedne. O, no kolejny koleś przyszedł po tych, tych i roznosi. No patrzcie, co teraz się stanie. Oni tu idą, przychodzą i co? I śmieci się pojawiają, no. Co za... Nie dbają o planetę. Ej, gość zniknął. Dobra. Ej, ej, to chyba dlatego tutaj tak dużo śmieci jest. Bo oni tu chodzą i brudzą. Co oni tam napisali? Web. Webtk. O! Upgrade. Dobra. A tu co napisali? X D. Do góry nogami X D. A tu co pisze? Blocks. O, dzień nastał. Pracowałem całą noc. Dobra, dzień dobry. Ja już kończę pracę. Więc do widzenia. Mam już trzynaście tysięcy, dziękuję. Mm, dobra, to gdzie pójdziemy? Może pójdziemy sobie y, coś zjeść. Zobaczę, jak tam mój ten. Y, myślę, że no fanu mi brakuje. Co mogę zrobić dla fanu? Ej, dzień dobry, wiesz co mogę zrobić dla fanu? Nie, nie wiem. Dobra, usiądę se. Ej, nie da się usiąść. Dobra. Dobra, dobre piciu. Ja już se idę. Idę zobaczyć, co to jest. E, ciebie... Halo? O, samochody. Zobaczymy, ile kosztują. Ej, ciebie też pozdrawiam, gościu. April... Ap... April... Aprilis? Nie, nie, dobra, nieważne. Ciebie też pozdrawiam. Dobra, ile samochód kosztuje? osiemnaście tysięcy, bał, bał. Gościu.
Tak. Dzień dobry. Welcome to Mike Motors. We can't I help you with today? A, szczerze to nie chce mi się z tobą gadać. Ja chcę jakiś samochód kupić. Albo... Uuu. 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 Dobra, dla beki kupujemy taki samochodzik. O no, gdzie mnie teleportnęło? Ja nigdzie nie chciałem już. Chciałem kupić tylko skuter. Ech. Tak to jest już w Bloxburgu. Chce się coś zrobić, a nie wychodzi. A jak gdzie mój skuter? O no, zaczęło padać. Ej, jaka mie- mgiełka, ale fajna. Czuję się, jakbym był w jakimś horrorze teraz trochę. Dobra. Oh no! Chwila, moment. Czy mi się wydaje, czy... Tu chyba mam dług. Jak to s- y, ten... O Jezu, nie wiem. Co to jest? E, nie wiem, co tu się dzieje. Oh no. Jakieś lagi mam totalne. Halo. To build... O, teraz mogę. Nie wiem dlaczego. Co jest? Dobra. Y, tu ja chcę. Ej, nie to. Y, a to co to? Aha. Ej, no kurde! Kupiłem skuter! Co jest? Nie to, nie schody. Ej, no co jest? Skupiłem skuter. Zużyłem pieniądze na skuter. Co jest? Gdzie ten skuter jest? Co ja zrobiłem? Psułem grę. Ej, no co za dziady. Nie no, nie no, nie no. A ja muszę tam do niego iść. O Jezu, wytnę to. Widzimy się, jak już będę u niego.
Dobra, już jestem. Pada burza i schowałem się pod tym, ale to jednak głupie i niebezpieczne. Więc lepiej stąd pójdę. Tam też ktoś pracuje. Chyba nawet ukradł skina ode mnie, ale dobra, nieważne. Ej, gościu! Staniesz, staniesz z nogi w czoło. A masz. Ej. Ej no, co ty zrobiłeś? Ty masz gwiazdkę, ale ja cię nie lubię. Czemu mój skuter nie działa? Kupiłem skuter, no. Ej, no kurde, no. Co jest? Gdzie ten skuter jest? Gościu! Cię zaraz idę na policję. Dobra. Yy, tylko pytanie. Jest gdzieś tu policja? Halo? Ej, proszę pana. Ej, proszę pana, jest gdzieś tu policja? Nie? To źle. Ej, no ale no. No, co to za ludzie? E, no dobra. No trudno, on nie chce być kucharzem. No dobra. No jak widzicie, zmarnowałem dwanaście tysięcy y, na jakiś skuter, którego nawet nie mam, bo nawet go nie widziałem i no. Y, nieważne. Tak czy siak. Y, jestem wkurzony. Y, y, do widzenia y, z tym smutnym incydentem, gdzie zmarnowałem y, strasznie dużo czasu zużytego, żeby tu zarobić. Y, no to, no trudno, dobra, nieważne. Y, Eluwina widzowie, no i myślę, że wam się film podobał. Y, sieman.